Siemano graczu, ja jestem Patryk i razem z moimi widzami tworzę na tym kanale twierdzę gier mobilnych. Wspólnie utworzyliśmy przez te wszystkie lata naprawdę gigantyczną fortyfikację, a dzisiaj dołożymy do niej kolejną cegiełkę. Tą cegiełką będzie zestawienie naprawdę epickich gier na telefon, przy których ja bawiłem się świetnie i mam nadzieję, że ty też znajdziesz tutaj coś dla siebie. Trzymaj się, za chwilę zaczynamy nasz gamingowy seans. Gra bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, myślałem, że to będzie kolejna przeciętna gra hack and slashowa 2D, ale miałem lekkie zdziwienie, jak wszedłem właśnie do tego tytułu. Ta produkcja jest przede wszystkim bardzo ładna pod względem wizualnym, a przez to całość efektów specjalnych, które tworzą się wokół naszych ataków, robi niesamowite wrażenie. Nasi przeciwnicy są też ciekawie i różnorodnie skonstruowani, no i pod względem grywalności ten tytuł potrafi wciągnąć. Jest dynamiczny, oparty jest na podstawie poziomów, w których mamy wytępić wszystkich przeciwników. Mamy wiele postaci do dyspozycji, każda z nich ma własny asortyment i umiejętności. Widowisko przez to staje się jeszcze ciekawsze, a nasza frajda z rozgrywki i zaangażowanie rośnie. Jak pierwszy raz zasiadłem do tej produkcji, to pochłonąłem się na jakieś 30 minut. Ile to będzie u ciebie? Sprawdź sam. W skrócie powiem tak, jesteś najlepszą taksi złotówą w mieście. Masz za zadanie wozić swoich klientów w błyskawicznym tempie do tego stopnia, że masz nawet gdzieś przepisy drogowe i bezpieczeństwo. Jednak wiadomo, że dobry klient to żywy klient, więc musisz doprowadzić swoich pasażerów bezpiecznie do miejsca docelowego. Ale jakby co, to nie zapomnij zapytać się klienta, czy ma jakąś polisę na życie, czy jest chociaż ubezpieczony. Jeżeli chodzi o mechanikę gry, to jedynie czym musisz się martwić, to prędkością, z jaką jedziesz. Pojazd sam obiera trasę, po której chce się poruszać. Dostosowując prędkość, dbasz o to, by nie wywalić się z impetem w inne pojazdy na skrzyżowaniu. I tak wygląda twój dzień roboty. Pełny wrażeń i pełny hajsu z dobrze wykonanej roboty. Powodzenia! To też możesz powiedzieć do swojego klienta. Jeśli chodzi o tą grę, to w życiu nie widziałem tak rozbudowanej bijatyki. Nawet głupio mi to w sumie nazywać bijatyką, bo rozmach, z jakim jest to stworzone, daje temu o wiele większą rangę. Pomijając już nawet przepiękne efekty wizualne, ta gra to możliwość uczestniczenia w walkach, wykorzystując wschodnie techniki, jak i mitologię. Sekwencje ciosów są tak rozbudowane, że sam samouczek trwa kilka dobrych minut, a my mamy wtedy okazję zobaczyć, jaką moc mamy w rękach. Mnogość kombinacji sprawia, że jeśli opanujemy jedynie kilka z nich, to widowisko już wtedy robi się po prostu niesamowite. Poziom trudności w tej grze potraktuj jak wyzwanie, bo jeśli lubisz gatunek bijatyk, to jest to jeden z najlepszych tytułów na rynku.
Ewidentnie nie jest to gra z najwyższej półki, ale jeżeli jest taki dzień, że mamy ochotę się wyżyć, to zamiast walić w coś ręką, to weź do ręki telefon i znajdź rozwiązanie w tej grze. Bo tutaj swój wehikuł tajemnic możesz rozwalić na tysiące sposobów, a system zniszczeń wyraźnie pokazuje, jak ci idzie. W końcu samochód stanie w płomieniach, ale zawsze możesz zacząć od początku. Niby gra polega na tym, żeby się nie rozwalić, ale ja to bardziej traktuję jako właśnie symulator masakry i wtedy bawię się o wiele lepiej. Tak jak wspomniałem, gra nie jest wybitna, ale potrafi dać trochę rozrywki, jeśli zagracie moim sposobem. Jeżeli chodzi o gry sportowe, to jest naprawdę niewiele tytułów, które robią robotę. Ta gra to zdecydowanie coś lepszego. Do tej pory pobrana już 10 milionów razy i wcale się nie dziwię, bo daje naprawdę dobrze zaprojektowaną rozgrywkę multiplayer, w której na kortach tenisowych możemy w zręcznościowy sposób rozgrywać mecze właśnie tenisowe. I tu nawet nie chodzi o to, żeby być fanem tenisa, ale raczej o samą zabawę, jaka idzie w parze z rywalizacją, ulepszaniem naszego zawodnika oraz miejscem w rankingu. Jest to zdecydowanie wyzwanie, które daje satysfakcję ze zwycięstwa i zachęca do dalszego wspinania się po szczeblach kariery. Serdecznie polecam, jeśli jeszcze nie grałeś. Ten survival osadzony jest w świecie opanowanym przez dinozaury, przez co nie będziesz musiał jedynie martwić się o to, by mieć co jeść, pić i by w nocy ci nie było zimno, tylko też o to, żeby nic ci się nie dorwało do tyłka, gdy się odwrócisz. Gra jest całkiem solidna, jeśli chodzi o przygotowanie pod ten gatunek obracający się wokół walki o przetrwanie. Standardowo mamy tu crafting, by móc budować i czuć się coraz bezpieczniej oraz mieć coraz większy wpływ na środowisko wokół siebie. Dinozaury dinozaurami, ale w końcu to człowiek ma łeb na karku, a nie tylko instynkt. Tak czy siak trzeba uważać, bo choć mamy w rękach pałkę czy broń, to jednak te gady mają bardzo ostre zęby. Tym bardziej cała zabawa jest ekscytująca, bo ta rywalizacja na tle gatunkowym tworzy fajną motywację do tego, by działać, zbierać zasoby oraz dostosowywać się coraz bardziej do panujących warunków tej lekkiej apokalipsy. Ta gra też jest lekkim takim przypomnieniem dla was, bo pokazywałem ją, ale wydaje mi się, że to było wieki temu. Nie chcę jednak, żeby ten tytuł was ominął, bo jak widzicie, oferuje on niesamowitą pod względem wizualnym zabawę sieciową z gatunku MMO. Daj znać, czy masz podobnie, ale ja jestem tego typu graczem, że jeśli będzie to mi po prostu sprawiało przyjemność, to ja mogę godzinami jedynie siekać przeciwników i wbijać levele. Prosty chłop, ale mi do szczęścia wiele nie potrzeba. Dobra mechanika, dobre efekty audiowizualne i jestem w domu. Oczywiście warto, żeby gra nie była monotonna i oferowała coś, co oderwie od rutyny, a ten tytuł właśnie zdecydowanie to ma, oferując całkiem bogaty świat z szeregiem aktywności pobocznych.
Jest to sandboxowa gra mobilna przeznaczona dla rozgrywki wieloosobowej. Na tej odległej i postapokaliptycznej wyspie jedynym celem jest przetrwanie, a jest wiele czynników, które będą starały się uniemożliwić ci realizację twojego celu. Głód, odwodnienie, niebezpieczna przyroda oraz oczywiście inni gracze. Będziesz musiał zbierać zasoby, budować własne bazy, wytwarzać różne ręcznie robione bronie i narzędzia. Tutaj nie ma zasad, więc musisz chronić swoje przedmioty przed kradzieżą. Nie jest łatwo przeżyć samotnie, choć jest to oczywiście możliwe, to jak najlepiej jest po prostu zebrać sobie kilku znajomych, stworzyć klan i wspólnymi siłami śmigać po tym survivalu. A wraz ze swoim nowym telefonem postanowiłem wrócić do tej gry, która zawędrowała prosto z PC i muszę ci powiedzieć, że wrażenie robi niesamowite. Nie jestem ekspertem w dziedzinie MMO, ale jak dla mnie jest to konkurent do zajęcia nawet pierwszego miejsca, jeśli chodzi o ten gatunek w mobilnym rynku. Ta gra to wydatek kilku gigabajtów, jeśli mogę tak powiedzieć, ale za tymi gigabajtami kryje się rozbudowana i przepiękna produkcja, biorąc pod uwagę to, że jest to coś, co mieści się po prostu w naszej kieszeni. Ta sieciowa zabawa jest na nieograniczoną liczbę godzin. Sieciowa rozgrywka nie ma przed tobą żadnych ograniczeń. Hej, a pamiętacie tą grę? Cookies Must Die to gierka z początku roku, która jest nadal aktualna, nadal daje niesamowitą frajdę. Została pobrana już ponad milion razy i wcale się nie dziwię, bo już od początku wpadła mi w oko. Tutaj w niesamowitej, kolorowej stylistyce będziesz mógł brać udział w zręcznościowej zabawie, w której wyeliminujesz opanowane przez zło słodkości. Czeka cię tutaj masa walk, podczas której na ekranie będą pojawiać się efekty posypane posypką slow motion. Nie wiem, czy na tobie to robi wrażenie, ale mi się mega fajnie na to patrzy, tym bardziej, że sterowanie jest przemyślane i przyjemne, dzięki czemu nasz udział w tej całej zabawie sprawia jeszcze większą frajdę. Myślisz, że jest to trochę przesłodzony opis? Na pewno nie w świecie opanowanym przez ciasteczka. Pobieraj i baw się dobrze. Słuchaj, ta gra, jeśli tak na nią patrzysz, to wydaje się zwyczajna, co nie? Ot tak kolejna zręcznościówka. No właśnie nie. Też wydawało mi się zwyczajna, ale gdy ją testowałem, to nawet nie wiem, kiedy minęło te pół godziny. Gra daje taką fajną i wymagającą pełnego skupienia rozgrywkę zręcznościową, że to szok. Wyzwanie jest świetne, bo to jak wielką wieżę uda ci się stworzyć, tak będziesz nagrodzony na koniec poziomu. I moim celem było dotrzeć do samego końca. Tam czeka na nas pole wypełnione dziesiątkami diamentów, które są walutą w tej grze. Pozwala ona na wykupienie stałych ulepszeń, które pomogą osiągać lepsze wyniki. Tak jak mówię, gra wydaje się niepozorna, ale ma niesamowicie po prostu wciągającą moc. Polecam tego spróbować.
Dla wszystkich tych, którzy bardzo by chcieli, ale nie mogą mieć na ten moment swojego zwierzaka w domu, mam tu dla was istne Tamagotchi w postaci tej gry. Opiekujesz się tutaj chomikiem i starasz się, by jego życie było opisane w gryzoniowych podręcznikach do historii. Jego życie z tobą będzie pełne zabawy, pełne pysznego jedzenia i pełne przeróżnych aktywności i urządzania domu. Zabawa płynąca z opieki, która opakowana jest w gamingowe ramy, przynosi wiele frajdy i myślę, że nie tylko dziewczynom zaświecą się oczy na ten tytuł, bo mi też przyjemnie zajmowało się tym maluchem. Mega się cieszę, że obejrzałeś do końca. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego. Mam nadzieję, że już za chwilę. Yo!